Tu jest taka, taka rada, żeby, żeby skupić się na tym, co robicie. I tu na pewno to dotyczy, dotyczy pracy, dotyczy waszego działania. Może macie swoje firmy, może, może działacie w in, u kogoś w firmie, ale szukacie tego poczucia sensu tej pracy i tego, żeby, żeby działać w swojej mocy. I tutaj na pewno, na pewno będzie się to przedostawać, ale żeby, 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 żebyście byli w pełni w swojej mocy, to musicie po pierwsze zostawić to, co wzbudza w was jakieś emocje niepotrzebne, bo w biznesie te emocje czasami po prostu za, no, zaćmiewają nam myślenie, a tutaj ewidentnie, ewidentnie jest pokazane, żeby bardziej z poziomu równowagi do tego podejść, z poziomu, oczywiście emocje się będą pojawiać, ale, ale żeby tak je wyciszyć i e, zdystansować się i wtedy jakby staniecie naprzeciwko swojego celu i sensu, do jakiego dążycie. Zauważycie to, czyli pozostawiając te emocje niepotrzebne, to co wam nie służy, odnajdując harmonię, będziecie mogli dopiero w pełni odczuć swoją siłę.